Było zawsze głośno w Toruniu, były uwagi co do głośności, co do hałasu. Tak wygląda to w tej chwili. Jest chwilę po 10, teraz już obowiązuje opłata. Ci ludzie, którzy tutaj są wszyscy, oni za darmo tu weszli. A ci, którzy po 10 zapłacą 20 zł tam na bramce. Ale zobaczmy te wyciszenia słynne, których Laba się chwali tymi wyciszeniami. To są takie pojemniki na wodę po 1000 litrów. Tu wszędzie to stoi. Będziemy jeszcze delikatnie z tyłu zajrzeć. Modyfikacje. Jesteśmy na zapleczu Laby. No to w ogóle sprawdzamy, czy to słychać po prostu. No i proszę. Tak wyglądają. Wszystkie pełne. Absolutnie pełne. I szukamy teraz miejsca. Dobry, dobry. Dobry. Teraz wejdziemy po prostu do namiotu. Tak zasadniczej sali tanecznej. I tak wygląda, proszę Państwa. Laba przyjmuje do 1000 osób. By pilnować, żeby to nie była impreza masowa. Liczą po prostu ludzi. Tam są kontenery WC. Około 500 osób może usiąść tutaj, proszę Państwa. Na leżakach, w specjalnych lożach, gdzie można zamówić taką lożę, ale się nie płaci za to, tylko się po prostu rezerwuje. No i wejdźmy na salę. Salę. Do namiotu. Laba cieszy się ogromną popularnością, ponieważ ściągają tutaj tłumy z miasta. W którymś momencie się nudzi miasto, a tutaj do 4 rano jest impreza. Tak wygląda w tej chwili. Mogę Państwu pokazać nawet taki ogranicznik dźwięku. Tutaj mają taki system, że do 95 decybeli może grać. Zajrzę, normalnie zajrzę. Tu jest stanowisko DJ-a. 92, momentami 94 i taki jest ogranicznik. Specjalnie oni o to dbają, ponieważ tutaj są mieszkańcy, dokładnie jedna pani mieszkanka Torunia, która cały czas uważa, że tu jest za głośno i że dźwięk stąd dociera na rybaki. Oni robią badania specjalne. No nie dociera, twierdzą. Odzywajcie się Państwo, co o tym myślicie. Ma to swój klimat. Rzeczywiście nie tylko młodzież, w różnym wieku ludzie tutaj lądują. To już wychodzimy z namiotu i co? Się zrobiło ciszej.
Tak to wygląda, proszę Państwa, nad Wisłą. Zaczynają też przez cały dzień działać, ale to trochę się musi zrobić cieplej. A tak to piątki i soboty, dyskoteki do 4 rano. Potem specjalna ekipa sprząta okolice, ale też nie wypuszczają ludzi z kubkami na przykład i zrywają im te opaski na rękach, żeby też nie leżały gdzieś po krzakach. O to się dba, tam jest jedzonko, podobno bardzo dobre, nowe teraz. Jakieś chińskie cuda. No. Tak to, proszę Państwa, wygląda. To jest ten słynna Laba. Kto nie był, to może sobie obejrzeć, jak to był, no to jest to dla niego oczywiste. Nowością w tym roku są specjalne wyciszenia, kontenery z tymi pojemnikami na wodę. No i co? Ile tu jest ludzi w tej chwili? W tej chwili obliczałem na około 500. Tutaj jeszcze drugie tyle może spokojnie wejść, jeżeli zapłaci 20 zł na wejściu. No. Kultowa się robi Laba rzeczywiście w Toruniu. Się wcale nie dziwię. Wcale, wcale się nie dziwię. Miejsce spotkań, miejsce weekendowych szaleństw, no bo tam w tym namiocie czasami jest po prostu tłoczno absolutnie. Tak wygląda Laba po 22, czyli już w tej chwili to już jest impreza rozkręcona, bo ci, którzy wiedzą, że mogą tutaj wejść za darmo do 22, no to już weszli. A teraz spóźniona reszta będzie płaciła 20 zł. Tak to wygląda. Nie tylko alkohol tu piją, proszę Państwa. Tutaj normalnie yerba mate w takich butelkach fajne. Piwka bezalkoholowe również, napoje wszelakie. Nie trzeba się tu upijać wcale. Wbrew pozorom to nie jest tak źle. Laba.